Siema, Crapowy!
Siema Miki, wiesz co? Cześć, cześć. Co tam u ciebie słychać, wiesz co? Było ostatnio u mnie Mini.
Nie wiesz może, gdzie ona teraz jest?
A, wiesz, że była. No właśnie...
Trzy dni jej już nie ma w domu. No widziałem, że grała u ciebie chwilę. Nawet widziałem, że zrobiłeś jej drinka, wiesz co, nie powinieneś, ona nie powinna pić. A potem poszliście na spacer. Wiesz co, nie interesuje mnie to, czy coś robiliście. Ja mam z nią problemy, teraz jej aktualnie nie ma w domu trzy dni i no i dlatego przyszedłem do ciebie zapytać się, czy może nie wiesz, gdzie jest.
Nie wiem, taka była trochę dziwna, wydawała mi się. Taka wizyta znienacka. Nie wiem, co miałem myśleć, co miałem sądzić. Po prostu pograliśmy chwilę. Później, żeby ją wyprowadzić, zaproponowałem jej w sumie spacer, tak żeby gdzieś wyjść. No nie, nie robiła kłopotu. W trakcie spaceru powiedziała nagle, że musi gdzieś iść i zniknęła. Także ja nawet, nawet nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Naprawdę, sorry gościu, sorry.
Dzięki, że ją przyjąłeś, wiesz. Martwię się jak cholera. Nie wiem, co ona robi. Znika, nie, nie odbiera telefonów. Ale wiesz co, oglądałem twój YouTube kanał, który prowadzisz. Bardzo fajne gry, może zagramy w coś. Przy okazji, jak tu już jestem, zagrajmy w coś. Polecam ci grę, w której ja jestem główną postacią.
No spoko, jak chcesz, to możemy zagrać, oczywiście, pewnie, że tak, kurde.
No to gramy! Woo!
Jasne, pokażę ci tę grę, nawet bardzo lubię tę grę.
Super!
Mam ją, doskonale, świetny wybór, super, gramy.
Gramy, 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 gramy! Twoi widzowie na pewno się ucieszą.
Siema widzowie, dzisiaj recenzja gry o myszce Miki, Mickey Safari Letterland. Poziom trudności tej gry jest tak naprawdę minimalny. Poziom trudności tej gry... Ta gra jest stworzona dla dzieci, generalnie. Nie wiem, czy to w ogóle zabija, to nawet nie zabija, to tylko się o to potykasz, o. Także tutaj nawet nic w tej grze nie zabija. Gra polega na tym, żeby złapać literki i ułożyć jakieś słowo. Ej, gra jest po prostu genialna. Śmieszna. Z tej, z tej gry po prostu bije całkowita lekkość. Myszka Miki robi jakieś śmieszne miny. O, spada, ślizgnie się, poślizgnie się. O, jak tu, <laughs> jak tu idzie delikatnie, żeby się nie poślizgnąć. Uuu, a tu ślisko! Mamy literkę! I mamy wyraz gam, guma! No proszę państwa, co za wspaniała gra! No nic nie, no, no naprawdę, no patrzcie się, guma, myszka Miki z gumą. <laughs> No przecież to... Oh boy! Ta gra to jest bajka. No dosłownie bajka, przecież to jest na podstawie bajki robiona gra. Ej, ale w ogóle coś się taki dziwny.
Jaki jestem dziwny, normalny jestem, animowany. Mini była pluszowa, bo ona była trochę z innego wymiaru, wiesz?
Przez te wasze międzywymiarowe podróże mam zaburzenia w tej rzeczywistości. Nie widzisz, co tu się dzieje? Musicie ciągle mnie odwiedzać. Nie mogę sobie spokojnie grać. Ja wiem, że są fajne gry. No ale kurde, wszyscy do mnie, do mnie. I masakra. Najpierw jestem tu, nagle tu, nagle mam coś innego w ręce, nagle coś tam z tyłu w tle się dzieje. Co tu się kurwa odpierdala w ogóle? Żeby to, wiesz, jak ty mnie opuścisz, żeby to wszystko wróciło do normy, proszę cię, dobra?
Masakra. Normalnie człowiek w spokoju pograć nawet nie może. O, jakiś Goofy. Dobra, ładujemy na, napis guma do maszyny. I co dostaliśmy w zamian? Kolekcjonujemy sobie literki. Woo! Literka! Aha, i teraz muszę zaznaczyć, gdzie jest V. No wiadomo, tu, dobra. Jest! Wygrałem! Jest jeszcze druga wersja tej gry. Ja mam tą tę grę też. Poziom trudności jest niesamowity w tej grze. Można się naprawdę dobrze bawić. Karaiby. Lecimy. Oh boy! Muzeum. I Goofy nas bierze na przejażdżkę! No nie, no taką grę, taką grę grać to jest masakra, to jest coś pięknego. Patrzcie się, jakie Karaiby! O, słoneczko się uśmiecha do nas. Szukamy literek, szukamy literek. Mamy trzy literki do wzięcia. A nie, jeszcze jedna jest gdzieś. O, patrzcie się, co się dzieje? Pływam sobie, no nic się nie dzieje, myszka sobie pływa. Żółwik, patrzcie się. On nie zabija, tylko się można od tego potknąć. Trampolina jakaś. Gra jest po prostu, no, zajebista. Lekka, przyjemna. A, jeszcze nie ma, o, podrapał się. A nie, co jest, ale nie wziąłem wszystkich literek, także... Ło, to coś będzie nie tak, bo... To co, bez literek też można iść do zakończenia gry? Takie ułatwienie jest? To w sumie nie wziąłem wszystkich literek. To co, wygrałem etap pomimo tego, że nie wziąłem wszystkich literek. No to dziwne trochę faktycznie. No niech będzie, no. Czyli to jest zaliczone, powiedzmy. To jest zaliczone. <laughs> No to gra jest prostsza niż myślałem. Tak naprawdę jest y, prostsza niż myślałem, bo myślałem, że trzeba zebrać wszystkie literki, żeby dojść do mety, ale nawet nie trzeba tych literek zebrać. Wystarczy do końca iść w prawą stronę ekranu i, i zwycięstwo. Także gra jest przewidziana dla dzieci ewidentnie tylko i wyłącznie. O, niebezpieczne węże.
Łatwa to jest mini.
I grzybki. Ale przede wszystkim ta gra charakteryzuje się dość dobrą, wysoką grafiką, jak na standardy N E S-owe. Patrzcie się, jak fajnie się otrzepał, jak wyszedł z tej, z tego przejścia. Zadbali nawet o takie szczegóły. O, widzieliście, jak ten, kurde, z tego brudu. A mogę to złapać? Ła! Grzybek, jak w Super Mario. Dobra, zabiłem go niechcąco. Wiedziałem, że mnie... Dobra, jest literka. Hipopotam, dawaj! Jeee! O, jesz! O, to mnie ukuje już. No ale na szczęście jesteśmy nieśmiertelni w tej grze. Ostatnia literka, bug! I idziemy na metę. No, coś pięknego, w taką grę mogę grać.
Panowie i panie, no etap trwa dwadzieścia sekund, trzy literki, zwycięstwo. No pełna satysfakcja. Gra gwarantuje pełną satysfakcję. Ale tam nie wziąłem całego napisu, więc nie było tego obrazka końcowego. Wspaniała gra. Woo! To przeszedłem, dobra, lecimy. Piramidy. Nie ma tutaj jakichś ciężkich etapów, ginięcia. I literka jedna już jest. Jeszcze dwie. Podejrzewam, że daleko ich nie będę szukał. O, trzeba tutaj jednak się trochę postarać. Tutaj jakieś wymogi są co do tej trudności. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest! Tak jak w tej grze ulubionej dla dzieci. Nie ma, nie ma, nie ma, jest! O, jak spadłem! A, nie, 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 ja nie, nie chcę iść na łatwiznę. Ja chcę zebrać wszystkie literki. Tam była koniec, tam był koniec gry. Ja nie chcę iść do końca gry, ja chcę literkę. Dokładnie. Nauka czytania, grania. Ale spadłem. Jest! Koniec! Wspaniała gra. No nie, no to jest... Poziom trudności tej gry to sama przyjemność. Jest świnka, <laughs> śmieszna dosyć. Pig. Oh boy. Ta gra jest idealna na to, żeby się odstresować. Oh boy! Czy może z tego trzeba będzie ułożyć później jakiś wyraz? C K M? Dobra, mamy jeszcze dwa etapy do przejścia. Tu skracamy już tę animację. Lecimy! Znowu trzy literki. Nasze zadanie to zebrać trzy literki. Jedna jest. Okej, krokodyl nas zaraz wybije do góry. Wow, jak fajnie! Krokodyle nie gryzą, tylko pomagają w tej grze. Jest druga literka! Super gra. Crapowa retrocenzja, recenzja najlepszych gier. A, a nie! Kurde! Za wcześnie wskoczyłem, nie zebrałem fly. Pewnie była tam mucha, słowo, ale nie zobaczę obrazka niestety, bo zebrałem za wcześnie ten, do końca etapu poszedłem. No nic, niestety, ale gra dziesięć na dziesięć. Dobra, ostatni etap z tej mapy. Zobaczymy, czy e, pojawi się potem jakaś nowa mapa, czy będzie jakiś jeszcze końcowy etap. Jerzyk. Jest! Literka! Ale fajna gra, nic mnie tu nie zabija, nic mnie tu nie stresuje. Po prostu biegnę sobie przez piękne krajobrazy ośmiobitowych map i skaczę do góry i zbieram literki. Coś wspaniałego. Mam trzy literki, pszczoła, koniec gry! Jest! No coś pięknego. Ta gra to jest idea. Po prostu ta gra to są czyste, pozytywne emocje. Jest pszczółka, ale trochę zła. Oh boy. Wspaniała recenzja. Ta recenzja naprawdę będzie super. Crapowa retrocenzja dla was. Recenzujemy tylko najlepsze gry. Ta gra ma w sobie ten czar. Ta gra ma w sobie ten ośmiobitowy czar.
Czysta przyjemność. Czysta, pozytywna energia płynąca z telewizora. Nie wiem, czy na końcu nie trzeba będzie ułożyć tego jakiegoś wyrazu. O, czy to koniec gry? Jest chyba koniec gry! No kurde, ale fajnie. Ta gra jest najkrótszą grą, jaką grałem na Pegasusa. Polecam każdemu zestresowanemu człowiekowi zagrać w, w tą grę Mickey na Safari. Bardzo łatwa, nie da się w tej grze zginąć. Nawet nie da się stracić energii, mocy żadnej, także polecam każdemu. No chyba to jest koniec gry, nie wiem. Ale wygląda na to, że tak. Chyba że jest jeszcze jakiś etap na końcu. No jeżeli nie, no to to wszystko w takim razie. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć! Subskrybujcie, lajkujcie. Tak, the end! The end, dzięki za oglądanie. Na razie, trzymajcie się, cześć!
Tęsknię za Mini.
Kobiety, kobiety, wiesz jak jest. <laughs> Kobiety.
Ej, jak możesz, to wytnij mnie, nie pokazuj, że byłem szukać Mini. Nie chcę, żeby ludzie się dowiedzieli, że mam z nią takie problemy. Nie będę o niej mówił, to ciężki przypadek. Ja ją kocham, a ona... Wiesz co, zagrajmy w coś. Pokaż fajną grę, może zagramy w coś.
Okej, słuchaj, no to może w coś zagramy, no nie ma dla mnie problemu. Mam tę grę, o której mówisz. Gramy.
No to zagrajmy w coś. Pokaż fajną grę, wiesz co?
Jasne.
Polecam ci grę o mnie. Są takie fajne gry, gdzie ja jestem główną postacią. Możemy zagrać w to, jak chcesz.
Okej, tamta gra Mickey na Safari była tak świetna, że postanowiłem od razu uruchomić tą drugą część. Tam było w krainie literek, teraz jest w krainie cyferek. Naprawdę gra była świetna, przeszedłem ją chyba w pięć minut. Mickey Adventures in Numberland. Normal, chyba to jest to samo, to jest dwójka tej gry. To jest tak naprawdę teraz jedna z moich ulubionych gier na Pegasusa. No genialna jest ta gra. Jedziemy, co tu się będzie działo? Numberland City level one, collect the magic number one. Ale czekajcie, tylko jeden mam... No dobra, coś tu biorę. No i jest różnica grafiki w grafice. Hopla, hopla, telefon! No, wygląda na to, że tutaj już się skułem, ale czy gdzieś jest energia, która jest odejmowana i mogę zginąć, czy nie? Jest jedynka, dobra, mamy jedynkę. Czyli chyba gra jest ukończona już. Teraz tylko musimy dobić do końca, dojść do końca planszy. Może zabierzemy sobie tą kulkę. Może te kulki powodują, że mogę strzelać czymś. Spadam, spadam. Dobra, dobra, pokonujemy to, pokonujemy, bo ja nie wiem, czy... O, wynik tej całej gry mojej. E, zebraliśmy jedynkę. Można iść do końca, można przy okazji pozbierać jeszcze jakieś punkty. No tutaj bądźmy pragmatyczni, nie będziemy tego przedłużać. Zgadłem! No, bo to jest taka gra dla dzieci, także tutaj liczenie jest do pięciu. I lecimy dalej. Kolejny etap. Let's go!
Okej, no to lecimy, szukamy trójki, szukamy trójki. Wow, lecimy! Gdzie może być ta trójka schowana? Jest trójka! Mamy trójkę! Radość, taniec radości! Dobra, no to lecimy teraz do tego, do końca gry już, nie będziemy tego przedłużać. Pozbieramy, co będzie po drodze, szukamy tych drzwi, czarodziejskich drzwi. Jest czwórka! Nie, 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 czwórki nie bierzemy. Dobrze pokazał, czwórki nie, nie, trójka miała być. Okej, szukamy drzwi. O, o, wpieprzyłem się do jakiejś maszyny. <laughs> Dobre, dobre, śmieszne to było. Są drzwi! Koniec! No kurde, no recenzować taką grę to jest sama przyjemność. A, mam po kolei jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No widzicie, nie jest taka prosta ta gra. No, nie jest taka prosta. Musimy znaleźć numer siedem, bo trudna liczba, trudna cyfra chciałem powiedzieć. Liczba to jest dwucyfrowa, cyfra to jest po... Jest od razu! No kurde! Ale fajna gra, od razu wygrywam. Dobra, biorę gwiazdkę. Lecimy. Żyrandol! Dwójka nie, dwójka nie, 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 kolego. Dwójka nie, lecimy do drzwi. Siódemka. Była już siódemka, no ale zbierzemy drugą oczywiście. Jest kolejna siódemka! Taniec radości! No gra jest po prostu genialna, gra jest genialna. Lecimy do drzwi, tu jakieś wysokie schody z poręczą. Są drzwi! Jest! Przeszliśmy to! Super! Dobra, Space Center. Nie wiem, czy tam jeszcze wiatraka powinienem nie przejść. O, kurde, jaki fajny etap. Widzicie, jaki stan nieważkości tu jest? Ale nie, tu już nie ma, bo tylko w kosmosie jest. Patrzcie się, jak fajnie to wygląda. Ten stan nieważkości. Uuu, super! Ła, rakieta! Jest piątka! Ping! Yeah! Piątka. Lecimy do końca, lecimy do wyjścia! Mam piątkę! Trójka nie, trójka nie. Piątka! Koniec! Jest! Przeszliśmy! Kolejny etap! Okej, znowu trudne wyzwanie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć! No i super, kurwa. Gramy, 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 gramy! Gracie, gracie, czy się opierdalacie? Czekajcie, bo trochę teraz zgubiłem się, bo muszę znaleźć chyba jakiś etap, którego nie przeszedłem, tak? A przeszedłem chyba wszystkie etapy, nie wiem, zobaczę tu, się zatrzymam. Chyba że nie zebrałem wszystkich, yy... bo w którymś tam etapie było tak, że trzeba było zebrać dwie cyferki. Chyba że to już jest cała gra, nie wiem, bo... Chyba że to jest cała gra, muszę sprawdzić na gameplayu. A nie, byłem w tym etapie? Chyba nie, w tym etapie nie byłem. Możliwe, że trzeba zebrać wszystkie czwórki w całe, na całej planszy, a nie tylko jedną.
No to to będzie trochę zbyt trudne wyzwanie na tego gameplaya, żeby go zrobić. Bo to ciężko będzie to policzyć, to trzeba byłoby sobie to zapisać. O, bo tu jest inna czwórka znowuż. Może o to chodzi, może trzeba zebrać wszystkie dane cyfry na ka- każdej planszy, no ale ciężko powiedzieć, czy udało się zebrać wszystkie, bo nie ma jakiegoś miernika, y, który pokazuje, że zostały zebrane wszystkie albo nie wszystkie. Dobra, to nic, to w takim razie ja to jeszcze zebrałem. Jeszcze jedna czwórka była tu, powiedzmy, no więc możliwe, że na każdej planszy jest więcej tych cyferek niż ja myślałem, że jest to trochę trudniejsze niż myślałem do przejścia. Dla ciekawskich proponuję zobaczyć sobie gameplay, jeszcze na pewno ktoś y, dał radę to przejść tak, jak powinno się to przejść prawidłowo. That's great. O, trzy, cztery, pięć, sześć. O nie, coś się zmieniło nagle, czyli jakoś tam trafiłem na ten etap, w którym nie uzupełniłem czegoś. Bo widzę, że mamy zmianę i chyba przeszedłem grę. Super, aha, them left to collect. Okej, dobra, czyli rzeczywiście trzeba jeszcze coś tutaj dozbierać. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, trzymajcie się.
Dobra, to tyle w takim razie. Naprawdę fajne gry. Dzięki za informację. Idę szukać mini. Fajne gry. Ja również się żegnam z widzami. Dzięki na razie. Cześć, trzymajcie się. Jak ktoś z was będzie widział mini, to niech da mi znać.
Przez te wasze y, międzywymiarowe podróże tutaj mam zaburzenia w swojej rzeczywistości.
Gdzie jest ten joystick jebany, kurwa? O, tu jest, mam.
Kurwa mać, z tymi joystickami.
Przez te wasze międzywymiarowe podróże mam zaburzenia w tej rzeczywistości. Nie wiem, co tu się dzieje.
Nie ma tego, kurwa, nigdzie. Kurwa, gdzie są te joysticki? Te pady! A, dobra.